Witajcie, moi drodzy, tutaj Łukasz. No cóż, nie tak dawno opublikowałem film, w którym mówiłem o przypadkach, kiedy seniorzy padli ofiarą pobicia, ponieważ poczuli w sobie powołanie do bycia szeryfem i do interwencji społecznej. Dzisiaj chciałem opowiedzieć Wam o przypadkach, kiedy seniorzy pokazali się nam w zupełnie innym świetle. Oto, słuchajcie, w ogródku jordanowskim w miejscowości Nowe Skalmierzyce zniszczona została altana. Wandal zapaćkał ławki w altanie jakąś czarną, oleistą farbą, która natychmiast pobrudziłaby ubrania każdego, kto by tam usiadł. Policja właśnie opublikowała nagranie z monitoringu, na którym widać, jak prawdopodobnie starszy mężczyzna maluje po ławkach w altanie tą właśnie farbą. Burmistrz Nowych Skalmierzyc wyznaczył nagrodę w wysokości 1000 zł za pomoc w ujęciu sprawców. Kilku młodych mieszkańców tej miejscowości twierdzi, że widywało w tym miejscu i w okolicy starszego mężczyznę, który był niezadowolony z faktu, że młodzież przesiaduje w altance. No i policja prosi o kontakt każdą osobę, która może pomóc w zatrzymaniu wandala. Jeżeli ktoś wie, gdzie jest wandal albo kim on jest, może zadzwonić na powyższe numery. Czyli, moi drodzy, zobaczmy, jak to wygląda. Ławka kompletnie zniszczona. Panu się nie podobało, że młodzi ludzie tam siedzą, nie wiadomo dlaczego. Może dlatego, że byli za głośno, może palili papierosy, a może po prostu dlatego, że byli młodzi, a on był stary i go to wkurzało. No więc zabazgrał całą ławkę, no i myśli, że zrobił porządek. Ciekawe, czy z jego renty starczy na zapłacenie za wyrządzone szkody. Mam nadzieję, że nie i pójdzie sobie odpoczywać w zakładzie karnym, gdzie będzie miał okazję przemyśleć swoje zachowanie, a może nawet gdzieś w jakimś warsztacie więziennym będzie coś malował, to, że tak powiem, swoje powołanie na malarza zrealizuje. Kolejny przypadek. Senior pobił swoją żonę kołkiem. Pan Karol Macek z Komendy Miejskiej Policji w Kielcach informuje, że wczoraj dzielnicowi z Morawicy przyszli do domu 77-letniego mieszkańca gminy Chmielnik.
Mężczyzna kilka dni wcześniej popełnił wykroczenie i funkcjonariusze chcieli go ukarać. Gdy weszli do budynku, okazało się, że doszło tam do przemocy. A skąd ten pomysł? Jak mówi przysłowie psychologów w czarnych mundurach, pokaż mi swój dowód, a powiem ci, kim jesteś. No tutaj mniej więcej na tej samej zasadzie sprawa poszła. Mundurowi, wchodząc do mieszkania, zobaczyli liczne ślady krwi, a na rozkładanym fotelu leżała pobita 59-letnia kobieta. W mieszkaniu znajdował się także zakrwawiony drewniany kołek, relacjonuje Karol Macek. Poszkodowana straciła dużo krwi i kontakt z nią był utrudniony. No tak, bo dostała w cymbał kołkiem i film jej się urwał. Policjanci udzielili jej pierwszej pomocy i wezwali pogotowie. Kobieta została przewieziona do szpitala. Jej życiu nic już nie zagraża. No tak, niektórym ludziom łeb służy jako taran albo tarcza ewentualnie, w zależności od okoliczności. No i widzicie, senior się zdenerwował, popełnił wykroczenie, pewnie się stresował, że go ukażą. No to wziął kołek i rozładował nadmiar energii na swojej żonie, ale spoko, ona żyje. No i ten, jak to mówi przysłowie w niektórych kręgach, jak nie kocha, to jak nie bije, to nie kocha. Otóż kolejny przykład to, słuchajcie, bójka o faceta. Generalnie bić się o mężczyznę, znaczy jeżeli kobiety się biją o mężczyznę, to jest to takie trochę moim zdaniem niegodne kobiety, tak? Kobieta jednak powinna być zdobywana, czy dać się zdobyć albo nie dać, ale, bo jak to mówi przysłowie, damy, nie damy, ale pożartować można, ale bić się o faceta to jest już naprawdę takie trochę słabe. Przynajmniej zgodnie z tym, co z zasadami, które wyznawali ludzie mojego pokolenia. Teraz to nie wiem, teraz panuje równouprawnienie. Kiedyś widziałem, jak jakieś dziewczyny się tłukły na ulicy, bo były kibolkami. I powiem wam, no, bardzo brutalne były. Ale nieważne. Jak się okazuje, starsze panie też są za równouprawnieniem i też potrafią i chcą rozwiązywać konflikty za pomocą pięści. Tutaj dwie kobiety w wieku około 80 lat rzuciły się na swoją 81-letnią koleżankę. Wywiązała się szamotanina, w ruch poszły pięści. No i wszystko to działo się na terenie ogródków działkowych w Tarnobrzegu. A o co chodziło? Seniorki pobiły się o absztyfikanta. Dla młodszego pokolenia absztyfikant, kto to jest? Teraz to się nazywa partner.
Czyli mówiąc w skrócie, o faceta się pobiły. Jak najkrócej podsumować możemy sytuację, do której doszło w Tarnobrzegu w piątek 9 grudnia 2022. W szarpaninie wzięły udział trzy starsze panie, dwie napastniczki i napadnięta przez nich 81-latka. Atakujące seniorki były niewiele młodsze od kobiety, którą obrały sobie za cel. Do bójki doszło na terenie ogródków działkowych. Powód zdarzenia, jeśli napiszemy, że był banalny, to będzie to za mało. Jak się okazało, napastniczki w słusznym wieku uznały 81-latkę za konkurentkę jednej z nich. Starsza pani miała zostać zaatakowana przez zazdrość, a dokładnie przez to, że stała się obiektem zainteresowania mężczyzny, z którym w relacji pozostawała jedna z agresorek. Informację o samym zdarzeniu i jego przyczynie potwierdziła tarnobrzeska policja. Tutaj młodsi widzowie mogą nie wiedzieć, co to znaczy pozostawała w relacji. To znaczy, że był jej chłopakiem. Pewnie więc był w tym samym wieku, co ona. Poturbowana 81-latka zgłosiła sprawę organom ścigania. Zgodnie z ustaleniami policji doszło do naruszenia artykułu 157 paragraf 1 KK, co oznacza, że poszkodowana seniorka doznała średniego bądź lekkiego uszczerbku na zdrowiu, czyli powyżej 7 dni w szpitalu. No w tym wieku to żadna sztuka. Daje to podstawę do skierowania sprawy do sądu, czyli takie pobicie, gdzie ponad 7 dni spędzacie w szpitalu, to jest pobicie już ścigane z urzędu. No. Tak więc, moi drodzy, można, można. Niedawno czytałem jakiś taki artykuł, że oburzony dziennikarz pisał, że w Zakopanem na środku głównej ulicy, czyli Krupówek, dwie nastolatki lały się na pięści przez około pół godziny i wokół zebrał się tłum ludzi, którzy je dopingowali. Jak się okazało, jednym z obserwujących bójkę był ojciec jednej z tych dziewcząt, który nie dość, że nie przerwał bijatyki, to jeszcze podwiózł swoją córkę na ustawkę. Dlaczego to zrobił? No tłumaczył, że to była sprawa honorowa. No i zapewne się martwił, znaczy tego nie tłumaczył, ale tak myślę, że pewnie się martwił puścić córki samej, bo to było po południu, no w końcu mogli ją napaść, no więc ją zawiózł, tak? No, a że... A, moi drodzy, Ja mam już prawie 50 lat, dokładnie 49. Więc przyjmijcie radę od starszego człowieka. Przyjmijcie ją, bo w życiu może wam to bardzo pomóc. Nigdy, ale to nigdy, niezależnie od sytuacji, nie kłóćcie się z góralką, z kobietą z gór. One wszystkie, jak jedna, mają nierówno pod sufitem i są agresywne jak małpa w rui. Każda góralka, którą spotkałem, taka była. I wierzcie mi, że zaoszczędzicie sobie zdrowia psychicznego i fizycznego, jeżeli nie będziecie reagować w konflikcie z taką osobą. A najlepiej to im uśmiechać się i im przytakiwać. Jeżeli ogląda mnie jakaś kobieta z gór i właśnie się wścieka i pisze wściekły komentarz, no to moja droga, sama widzisz, że mam rację po swojej reakcji. <laughs> Ostatni przykład, moi drodzy, to już nie ma, że tak powiem, przykład poważny, gdzie nie ma się z czego śmiać. Mianowicie seniorzy łobuzi pobili się we wsi Kraszkowo i w ruch poszła siekiera. Powodem bijatyki była kradzież roweru. Jeden dziad, znaczy starszy pan drugiemu, nie wolno mówić dziadyga, moi drodzy. Pamiętajcie, to jest bardzo nieładne określenie i go używać nie wolno. Trzeba mówić starszy pan. Jeden starszy pan ukradł drugiemu rower, a tamten w odwecie strzelił go przez łeb siekierą, zrobił mu przedziałek, że tak powiem. A nie, przepraszam, przepraszam, to złodziej zrobił siekierą przedziałek właścicielowi roweru i ukradł mu rower. No, policjanci Wydziału Ruchu Drogowego Komendy w Opocznie 24 kwietnia pełnili służbę we wsi Kraszków. Gdy około godziny 11:55, to około 11:55 to w policyjnym języku znaczy, że mogła być 11:54 albo 11:56 albo 11:55, bo nie wiadomo dlaczego, posiadając zegarek, pewnie jeden na ręce, drugi w komórce, a trzeci w samochodzie, nie wiadomo czemu policjantom się nie udało ustalić aktualnej godziny. Mam nadzieję, że to nie byli panowie z pionu dochodzeniowego, bo jeżeli by dochodzeniowcy nie umieli ustalić, która jest godzina, to czułbym się naprawdę zagrożony przestępczością. Ale to była drogówka, więc może spoko jest. Tak? Około za pięć dwunasta podszedł do nich zakrwawiony mężczyzna z siekierą w ręku i poprosił o pomoc. Z jego relacji wynikało, że został zaatakowany i uderzony siekierą w głowę przez swojego znajomego, który dodatkowo ukradł mu rower.
Policjanci udzielili pomocy rannemu mężczyźnie i zabezpieczyli siekierę, którą przy sobie posiadał. Oczywiście wezwali na miejsce zespół ratowników medycznych oraz grupę dochodzeniowo-śledczą i policjantów Wydziału Kryminalnego. O, widzicie, dochodzeniowo-śledczy to ci, co mówiłem, że powinni umieć godzinę ustalić. Ranny mężczyzna decyzją medyków trafił do szpitala w Opocznie. Policjanci rozpoczęli ustalenia okoliczności, w jakich doszło do zranienia mężczyzny. Szybko dotarli do znajomego, którego w rozmowie wskazał pokrzywdzony. Okazał się nim 71-letni mężczyzna. Gdzie byli rodzice, ja się pytam? Który także posiadał zranienia na ciele i wymagał pomocy medycznej. Wezwani na miejsce ratownicy przetransportowali go do szpitala na badania. Informuje inspektor, znaczy aspirant sztabowy Stępień z, nie Tępień, <laughs> tylko Stępień, z komendy policji w Opocznie. Policjanci na podwórku 71-latka znaleźli rower, który, jak się okazało, należał do 80-letniego pokrzywdzonego. Na szczęście obaj mężczyźni nie doznali poważnych obrażeń na ciele i po szczegółowych badaniach i opatrzeniu ran zostali wypisani ze szpitala do domu. No tak, starszy człowiek to siły ma tyle co dziecko, to i siekierami sobie krzywdy nie zrobili. Policjanci, którzy pracowali na miejscu zdarzenia, po zebraniu wstępnych ustaleń, zabezpieczeniu śladów i dowodów w sprawie, zatrzymali do wyjaśnienia okoliczności całego zdarzenia 70-letniego mężczyznę. Konflikt między seniorami o psa. O, widzicie. Okazało się, że przyczyną nieporozumienia pomiędzy seniorami był zatarg sprzed kilku lat, a dotyczył on sprawy psa. 71-latek twierdził, że pokrzywdzony około 3 lata temu bezprawnie przetrzymał jego psa, co w konsekwencji kolejnych sytuacji doprowadziło do śmierci zwierzęcia. No i finalnie 71-latek usłyszał zarzut rozboju, jednak z uwagi na okoliczności sprawy oraz stopień społecznej szkodliwości czynu, seniorowi grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. No tak, moi drodzy, skleroza, wiecie co, działa tak, że nie pamięta się tego, co się dzieje obecnie, natomiast bardzo dobrze się pamięta wszelkie zdarzenia z dzieciństwa i sprzed wielu lat. Dlatego też kiedyś dawno, dawno temu, kiedy się uczyłem pedagogiki, to pan Krzysztof, który mnie uczył pedagogiki, opowiedział nam taki kawał, żeby nam zobrazować, jak działa skleroza. Starsi państwo Jan i Maria, tak po 70 lat, siedzą sobie przy obiedzie, przy stole w kuchni i jedzą pierogi. I nagle pan Jan łapie swój talerz i z wściekłością rzuca nim o ścianę.
Pierogi się rozpryskują po całej kuchni i pani Maria troszkę przestraszona się pyta: Jasiu, co się stało? Nie smakuje ci? Smakuje, smakuje, odpowiedział Jasiu. No pierogi to akurat są bardzo dobre. Ale jak sobie przypomniałem, jak 50 lat temu ten przewodnik w Tatrach cię podrywał, to mnie szlag trafił. No i mniej więcej tak na tej samej zasadzie działał umysł tego pana, który sobie przypomniał, że 3 lata wcześniej jego psa przetrzymywano. No i pewnie w ramach rekompensaty za psa zabrał sobie rower. No. Tak więc, moi drodzy, pamiętajcie, że bycie łobuzem nie ma nic wspólnego z wiekiem. Można być łobuzem nastoletnim, można być dzieckiem łobuzem i można być łobuzem seniorem, ponieważ poszanowanie prawa i norm społecznych i życzliwość dla innych ludzi nie mają nic wspólnego z wiekiem, wynikają z wychowania. Tak samo z wykształceniem też nie mają niestety nic wspólnego. Dlatego jak ktoś wam, jeżeli jesteście młodym człowiekiem i ktoś wam kiedyś powie, że bierzcie przykład ze starszych, bo są mądrzejsi, no to sobie przypomnijcie ten film i uświadomcie sobie, że nie zawsze starszy znaczy mądrzejszy. Jeżeli ktoś się urodził bałwanem i łobuzem, to będzie młodym bałwanem i łobuzem, potem starym bałwanem i łobuzem i prawdopodobnie umrze bałwanem i łobuzem. Co nie znaczy, że wszyscy starsi ludzie tacy są, bo to jest jednak pewna mniejszość, pewien margines grupy społecznej starszych osób, dlatego go pokazuję. W większości przypadków starsi ludzie mają coś, co bardzo może się przydać wszystkim młodszym, czyli doświadczenie. Wielokrotnie pewnie w życiu macie tak, że macie problemy, które wam się wydają bardzo poważne, nie wiecie, jak je rozwiązać. To może warto zapytać starszą osobę, bo starszy człowiek już prawdopodobnie z takim samym problemem kilka razy w życiu się spotkał, więc wam powie, co najlepiej zrobić. I zaoszczędzicie sobie czasu i nerwów. W zamian za to warto wysłuchać, dotrzymać towarzystwa albo chociażby być życzliwym. No. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam, Strzałka.